Nowy rok zaczynam z grubej rury. Gwiezdny makijaż, herbatka na sranie. Przypominam, że miałam szóstkę z plastyki. Proszę cofnąć tą ocenę. Poprawiłam. Pani z plastyki, proszę już mi jedynki nie stawiać. Ja mam tak szeroko rozstawione oczy? Czy to jakiś filtr? Tak. Siema. Co tam? Ja jestem ciekawa, czy to jest wszystko równo przyklejone. Ciekawe też, czy ta farbka z Rabanne nie jest przeterminowana. O, jaki ładny kolorek. Wszystko pudrujemy pigmentem. Chwila prawdy. Ojej. Ojej. Dobra, tu trzeba poprawić. Dobra, nie jest tak źle. Ła! <laughs> To okazało się być trudniejsze, niż myślałam. Ja po prostu nie umiem się malować. Ja już nie wierzę w ten makijaż, wy uwierzcie we mnie. Wiecie, jak ta gwiazda wygląda? Tak. Ale malujemy to. Robimy to dalej. Jesteśmy tu. Mi zostały tylko 2 miesiące życia jako osoba młoda, bo później będę miała 30 lat, więc to jest mój ostatni dzwonek, żeby robić takie wspaniałe makijaże. Co to za bomba? Nikt we mnie nie wierzył, ja w siebie nie wierzyłam, a to zaczyna jakoś wyglądać. Make-up ma potencjał, pani z plastyki już tą pałę zmienia na 6 z minusem. Gwiazdę dookoła wysmaruję białym cieniem, później to rozblenduję. Chińskie rzęsy. Nie mam pojęcia, gdzie mam iść w tym makijażu. Kryształki. Na pierwszy rzut oka ten make-up wygląda dobrze, ale im dłużej się na niego patrzysz, tym bardziej widzisz, że coś jest nie tak. O! Jaka gwiazdeczka. Krzywa ta gwiazda, ale nie patrzcie się na to za długo.